Moi kochani, witam was na kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play z gry GTA 3. Przed nami dziewiąty odcinek. No i moi kochani, pierwsze co robimy, to lecimy oczywiście do Yakuzy, ponieważ w zeszłym odcinku to tam ten wątek sobie, że tak powiem, ciągnęliśmy. Dwa odcinki temu wydarzyły się jakby rzeczy, które skłoniły nas do tego, żeby współpracować z Yakuzą. W sumie nie mieliśmy zbyt dużego wyboru i dlatego też właśnie dzisiaj będziemy wykonywać kolejne questy dla Yakuzy. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Natomiast mamy też w zanadrzu wykonywanie misji u gangu Yardies, czyli u Jamajczyków, z tego co dobrze kojarzę, chociaż jak to ja mogę się jak zwykle mylić.
My handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Okej, mi się osobiście wydaje, że to chyba jest początek zleceń dla Reja Machowskiego, czyli w ogóle też postać, jest to postać, która znalazła się jakiś czas temu w jednym z odcinków tematycznych na moim kanale, ponieważ 2 tygodnie temu w weekend, chyba 2 tygodnie temu w weekend, robiłem taki odcinek o postaciach, które są postaciami w grach GTA, ogólnie w grach serii GTA są postaciami drugoplanowymi, ale też dość mocno namieszały. I właśnie uważam, że
Now in Zen Dojo.
nie kto inny jak Ray Machowski jest taką postacią i on namieszał w GTA 3 dość dużo. Okej, na początku musimy dojechać do budki telefonicznej. W ogóle też nie jestem przekonany oczywiście, czy to jest początek zadań u tej postaci, natomiast chyba tak. Także na pewno istnieje duża szansa, że tak właśnie to wygląda.
Ice cream as we all know, and
Chociaż też jesteśmy ogólnie bardzo blisko budynku, gdzie swoją siedzibę i gdzie zazwyczaj przebywa nie kto inny jak Donald Love. Okej, zobaczmy. Okej, spoko, dostaliśmy jakby pierwszą instrukcję. Musimy udać się do budki, która znajduje się w parku, także tym bardziej wydaje mi się, że to jest właśnie polecenie od Raya Machowskiego, z uwagi na to, że on gdzieś tam w kiblach zawsze był schowany, <laughs> także tak to wyglądało. Okej, źle zajechałem, pojedziemy sobie tutaj dookoła.
chapter 17 of my book, I address the dangers of cynicism.
Okej, w ogóle tak mam taką delikatną rozkminę z uwagi na to, że no jak wiecie, w tym momencie też, nie wiem w sumie, czy już jak oglądacie ten odcinek, to czy wszystkie odcinki z Mafii się pojawiły, ale chyba nie.
Closed mind.
Tak czy inaczej właśnie Mafia edycja ostateczna...
Prancing around in
Gdzie to dzwoni? No come on, na górze gdzieś chyba.
That I'm warning you this time.
No właśnie, Mafia edycja ostateczna, czyli tak jakby remake Mafii 1. Ej, gdzie jest ta budka? Czy jestem ślepy, czy co? Może ona była tam w parkingu, co? Tylko ja tego nie zauważyłem. Tak czy inaczej właśnie Mafia edycja ostateczna mega przypadła mi do gustu. Nie pisać w komentarzach, że jestem głupi i czegoś nie kumam, tak?
I bought your book.
No come on!
I wanted to ask about chapter 29, yoga.
Czyli pewnie tutaj dookoła jak pojedziemy i...
Can't give up cheese.
Ej, moment, czy tam było życie? Tak mi się wydaje.
Chocolate milk and cat butter.
Oczywiście jak zwykle 5 wątków poruszonych. Odsłuchamy sobie wiadomość z budki i dokończę ten wątek o mafii. Zobaczmy.
Get to the phone on Liberty Campus.
No come on! I w ogóle jak mało czasu mam. Mam nadzieję, że to jest ostatnia budka już. Bo jak nie, to oczywiście misję sfailuję. Te misje na czas to chyba jest zmora <laughs> graczy GTA, ponieważ no one są wkurzające. Najzwyczajniej jest mega łatwo je sfailować z uwagi na to, że tak jak w tym momencie ja czegoś nie zauważyłem, no to powoduje już taką stratę czasową. Ta kuruma, <laughs> którą zaparkowałem tu w zeszłym odcinku, <laughs> dalej tam stała. Co to miało być? No właśnie, gdzieś tam jeden błąd popełniony i tak naprawdę takie zadanie można łatwo sfailować.
Get to the phone in South Belleville Park.
No to chyba sfailowałem, co? No fuck! No nie, czemu?
Now and then and drink 2 pints of hand-pressed potato juice.
And who wants a steak after that? Okay, next caller, you are on Chatterbox with Reed Tucker.
Yo, Reed, Kung Fu movies are dope. How can I learn to beat up 10 guys at
Ja, moi kochani, oczywiście postaram się dojść do tego momentu, gdzie zakończyliśmy wcześniej, także za chwilkę będzie małe cięcie. Natomiast jak podjechałem wziąć tego questa od Asuki, to okazało się, że tytuł tego questa to wypłata dla Raya. Także <laughs> jak się okazuje, doskonale wiemy, że to będzie właśnie ta postać. Natomiast z uwagi na to, że wcześniej grę komentowałem i byłem skupiony na tym, żeby też komentować, to stało się to, o czym wielokrotnie powtarzałem, że jednak często zdarza się, że czegoś się nie zauważa. Gdy się komentuje grę, to jest tak, wiecie, na moje usprawiedliwienie oczywiście, <laughs> delikatnie rzecz ujmując, ale tak, no jest jakby stuprocentowa pewność, że to właśnie ten quest, no i że po tym questie poznamy postać Raya Machowskiego. O Boże, <clears throat> aż coś mnie strzyknęło w gardle. No i okej, na ten moment ten czas mamy dużo, dużo lepszy, także bez wątpienia uda nam się tę misję zakończyć, no chyba że okaże się, że jeszcze mamy 3 budki do obskoczenia, no to wtedy się nie uda. Ale zakładam, że ta w parku, w Central Parku, jeżeli chodzi o Nowy Jork, tutaj ten park nie wiem jak się nazywa, no zakładam, że jest tą budką ostatnią, chociaż w sumie może i nie do końca, no fuck, chyba jeszcze będziemy musieli potem do tych kibli dojechać, tak mi się wydaje. Fuck, nie ta! <laughs> I co to było?
Meet me in the toilet block in the
No. Spoko. Już chyba naprawdę mogę stwierdzić, że się na spokojnie uda, ponieważ po pierwsze zniknął czas. Także to już daje dużo. No a po drugie, nawet jakby ten czas był, to doskonale wiem, gdzie musimy dojechać i jest na tyle blisko, że dobiegłbym tam z buta w tym czasie, więc spoko. Okej, parkujemy i lecimy do pana Reja Machowskiego. Zobaczymy, czy ta postać, what the fuck, ma już w tym momencie coś przygotowanego dla nas.
You must be Iizuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Okej, spoko. No to chyba nie będziemy nigdzie uciekać dalej, tylko po prostu wykonamy sobie questa u pana Machowskiego, co nie? Zobaczmy. Uciszyć kapusia.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchek property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Okej, ja jestem w temacie, bo tak jak wam mówiłem, przygotowałem ten odcinek, przygotowywałem ten odcinek odnośnie tych drugoplanowych postaci, które dość dużo namieszały. I wiem, że McCaffrey był właśnie wspólnikiem Machowskiego. No i że właśnie tam na niego doniósł dość mocno i no jak ogólnie to wszystko, co robi Ray w tym mieście, wyjdzie na jaw, no to ten będzie miał dość długą odsiadkę, no a o to chodzi, żeby ta postać tej odsiadki nie miała, nie? Także questy właśnie związane, może też źle to powiedziałem, po prostu te, które będziemy wykonywać dla Machowskiego, będą związane z ratowaniem jego tyłka. Okej, mamy otwarte okno. Mamy wybawić McCaffreya. McCaffrey jest prawdopodobnie też pod stałą ochroną, obserwacją. Tylko żebym ja sobie tego samochodu nie zniszczył, to ja sobie go odstawię może w inne miejsce. Przy okazji też zbierzemy paczuszkę. No come on, dawaj, dobra. No i spróbujemy tym granatem w okno ucelować. No moi kochani, chyba powinienem być zawodowym koszykarzem. Oj.
Dobra. Spadamy, spadamy, spadamy. Nie będę się z nimi strzelał, to nie ma sensu. Pojedziemy za Magafrejem. Aj, tylko mnie nie zniszczcie samochodu. Pojedziemy sobie za Magafrejem i spróbujemy go za chwilkę załatwić, co nie będzie dość łatwe, bo jak widzicie, po pierwsze jest pod eskortą policji. Jak widzieliście, za sterami tego Sentinela siedzi nie kto inny jak jakiś tam policjant. No come on, come on. Dobra, okej, udało się, spoko. Okej, policjant zginął, jeszcze tylko musimy... Fuck, wiedziałem. No po prostu wiedziałem, nie? Niech policja przejedzie. A ja tego gnoja spróbuję złapać. Ale mi zwiał, widzieliście to? No fuck. Okej, weźmy radiowóz. W ogóle... No nie, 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 nie. <laughs> Ale było blisko znowu. W ogóle ci policjanci zniknęli, co byli w tym radiowozie, widzieliście to? <laughs> Całe kochane GTA 3. Okej, gościu tutaj ucieka. Czy ja będę mógł w ogóle go przez te barierki zabić? Dupa. Nie, jednak. <laughs> Myślałem, że nie mogę. Będę musiał podjechać od wejścia i go jakoś tam dorwać. Dobrze, moi kochani, okej, udało się jakoś tego kweścika przejść. Oczywiście w takim jakby prologu do tych zadań, czyli po zdobycie kontaktu i w ogóle też jakby udowodnieniu, że możemy wykonywać misję dla Reja, no to misję sfailowałem, ale już sam pierwszy questik poszedł całkiem fajnie. Okej, w razie czego ja sobie oczywiście grę może zapiszę i widzimy się na może questie u Asuki? Zobaczymy jeszcze, co przyjdzie mi do głowy. W sumie to żałuję nieco, że nie zwróciłem uwagi na jedną rzecz, ponieważ nie wiem, czy misja dla Asuki wyskoczyła po tym, jak wykonaliśmy misję dla Machowskiego, czy jednak już była wcześniej, bo jeżeli wyskoczyła po tym, jak wykonaliśmy misję dla Machowskiego, to to znaczy, że to będzie też jakaś tam kontynuacja tego wątku, no i w związku z tym z chęcią bym się dowiedział. Dlatego w sensie, co tam dalej się potoczy i jakie w ogóle są dokładnie może koneksje między Machowskim a Jakuzą, bo nie, to jest, nie wiem, ja nie wiem, jak to się dzieje, to jest niesamowite. Zobaczmy.
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Okej. No to czyli jeżeli mamy kolejnego kapusia w Yakuzie, no to podejrzewam, że musimy go najzwyczajniej zabić i tu żadnej filozofii nie będzie. Mamy też zadanie dość mocno ułatwione, ponieważ doskonale wiemy, gdzie znajduje się jego samochód, z uwagi na to, że Asuka sprytnie podłożyła gdzieś tam pluskwę, nie? Pod maskę, czy może gdzieś tam pod podwozie? A może po prostu nawet do środka samochodu, kto wie, kto wie. Tak czy inaczej, jeżeli chce, żebyśmy go sprzątnęli, to uczyniła bardzo dobrze, bo dzięki temu wiemy, gdzie ten chłopak się znajduje. On chyba jedzie w ogóle gdzieś tam, to nie jest, że stoi na parkingu, chociaż... Oj, w sumie? To jest jego samochód, tak? Czy... Ale w sumie dość dziwne, bo chyba on ma na nazwisko Tanner, a jak widać ma taki dość... What the fuck, zobaczcie, co tu się stało? 4 gwiazdki. No ma wygląd typowego Japończyka, nie? Także... <laughs> Nie, w ogóle ilekroć przejeżdżam jakąkolwiek postać, ona tak śmiesznie ginie pod kołami naszego wozu, wydając do tego, co też ciekawe, dość śmieszny dźwięk, no to <laughs> za każdym razem wywołuje to u mnie jednakowy uśmiech na mojej twarzy. Okej. O, jaki wytrzymały samochód. Wysiadł. O shit. Się boję, że za chwilę moje auto wybuchnie, bo jest już dość... <laughs> Jak ucieka. Jest dość... Tylko żeby... No właśnie. O, ale było blisko, moi kochani. No te policyjne radiowozy są dość negatywnie do nas nastawione, gdy mamy 4 gwiazdki wanted levelu, co nie? Było close, ale jakoś się udało. Weźmy sobie może dla odmiany Banshee, bo w sumie Banshee już dawno nie jeździliśmy. A że mamy taką okazję, to why not, why not? Okej, ta misja poszła stosunkowo gładko, ale boję się, że łatwa nie była tak naprawdę i że miałem ciutkę szczęścia, dlatego też sobie właśnie grę i tak zapiszę. I co, mamy? O właśnie, z tego co widzę, zniknęły misje dla Asuki Kasen, także moi kochani, lecimy
Riding on the Lips 106 airwaves.
może w kolejnym, znaczy po zapisaniu gry w ramach wykonania kolejnego zadania do Kenjiego, co?
Today, I'm going to play you some
Co wy na to? Mi się jak najbardziej podoba.
W sumie ostatnim questem, jakiego wykonywaliśmy dla tej postaci, no właśnie, to chyba była ta misja, gdzie musieliśmy wejść, znaczy znaleźć policyjny radiowóz i odbić z aresztu jednego z członków Yakuzy, także potem tak naprawdę nic takiego ciekawego nie wykonaliśmy, a ja wciąż czekam na te zadania takie bardziej fabularne, żebyśmy nieco bardziej wiedzieli w ogóle, dlaczego działamy dla Yakuzy i żeby to wszystko nieco bardziej się wyjaśniło. O ile w ogóle się wyjaśni, ponieważ no, jak już wielokrotnie powtarzałem, GTA 3 nie pamiętam i też nie jestem przekonany, ile z tego wątku tak naprawdę u Yakuzy się dowiemy. Mi się wydaje, że chyba jednak dużo więcej byśmy się dowiedzieli, gdybyśmy otworzyli chociażby GTA Wiki i tam wyczytali, dlaczego ta organizacja tutaj działa, jakie ma biznesy i tak naprawdę z czego czerpie swoje dochody. Tak mi się wydaje. No okej, ale nie spekulujmy i zobaczmy.
It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it.
Tak w ogóle po tej cutscence, pamiętaj, samochody muszą być w idealnym stanie, okej, spoko. No właśnie, to po tej cutscence mi się wydaje, że chyba no Kenji Kasen już tak nieco bardziej przychylnie patrzy na Claude'a, także chyba wkupiliśmy się w jego łaski. Okej, postaramy się w sumie dla pewnej osoby, której niestety pełne dane nie są znane, zdobyć te samochody. No tak, ogólnie jeżeli chodzi o taki honor, jakby też reputację, no to to jest w tym przestępczym świecie też dość ważne i w sumie się nie dziwię, że Kenjiemu Kasenowi dość mocno na tym zależy. Czy ja mogę tam wjechać? Do tej alejki? Nie mogę. Mamy tu życie. Też jest to godne zapamiętania, ale chyba bardziej gdzieś tutaj. Tam była paczka, nie będziemy tego zbierać. No właśnie, tutaj musimy wjechać. I gdzieś na tym parkingu będzie pierwszy samochód. Ogólnie takich samochodów jest na pęczki, także w sumie dziwne, dziwne. Zauważyłem, że ten cały Stinger, on jest naprawdę w wielu wersjach, bo jest tak, jest na pewno w wersji bez dachu, jest ta taka wersja dla Yakuzy specjalna, jest taka wersja z tym takim metalowym chyba zakrytym dachem i jest taka wersja z tym dachem z jakiegoś tam materiału, jakiegoś innego tworzywa niż blacha, także no wow, jest tego naprawdę sporo. Okej, ja jakby rozumiem, że ten taki punkcik Zajebiście. Dobrze, że jest względnie blisko Pay and Spray. No właśnie, bo ogólnie te punkciki chyba nieco bardziej przyciemnione to są punkty, gdzie są te samochody, a ten punkcik właśnie jasno-różowy jest tym, gdzie musimy te samochody następnie dostarczać. Nie jest to chyba zbyt skomplikowane, co nie? Nie jestem Holmesem, że to odkryłem w każdym razie, okej. To jest... Nie, to nie jest Pay and Spray. Mój błąd. Okej. I w ogóle chyba zaraz obok jest garaż tego gościa. <laughs> Także akurat spoko. No właśnie. Okej. Tylko słabe jest to, że nie ma żadnego innego pojazdu i musimy szybko zdobyć jakiś inny, żeby dostać się do kolejnego samochodu. Ta misja jest na czas, także no nie wykluczam sfailowania, chociaż na szczęście tych samochodów do zebrania nie jest zbyt dużo. O tyle dobrze. W sumie taka misja... Właśnie, to jest to, o czym mówiłem, nie? Że fajnie byłoby nieco bardziej wejść w te całe struktury mafijne, czy właściwie tej organizacji, jaką jest Yakuza, i poznać to wszystko dogłębnie, ale chyba koniec końców nie będzie nam to zbytnio dane, nie? Tutaj jakby znowu Claude jest takim chłopcem na posyłki, chłopcem od wykonywania czarnych zleceń. Słabo, słabo, nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że to się zmieni. I się dość mocno łudzę, z uwagi na to, że nie pamiętam, jak to dokładnie wyglądało. Okej. Fajne samochody, nie? Jestem ciekaw, czy... Bo też często było tak, że mogliśmy z samochodów, jakie dostarczamy, korzystać.
Probably going to be following you now.
Chociaż w GTA Vice City to działało tak, że mieliśmy swój własny salon i dlatego mogliśmy z tych samochodów korzystać.
All right, we're talking about guys, movies, the Magna Carta.
Czy ja będę musiał chyba przeparkować, co?
Well, the red light on the wall is flashing, which means that the owner of the station has an important announcement to make. Let's go live to his office.
Co?
Hello, Donald
Ej, co jest? Przecież ja tu trzech samochodów nie zmieszczę.
to a Love Media Station. Enjoy.
Ej, no jak?
Wow, man, that was deep.
Jak ja mam to?
You know, I really like working here.
Co?
This station, it feels like my second family, <laughs> except the
Nie no, bez kitu. Dlaczego tak? Że to będę musiał tak dokładnie zaparkować, żeby te samochody zmieścić. Za chwilkę też dokończę wątek z tymi samochodami, które mogliśmy używać, jak i dostarczaliśmy. Ej, no, ale to jest głupie. Okej, no spróbujmy. Spoko. Ten jakoś się udało zaparkować Aha. To i tak dobrze, że ten samochód nie zniknął.
People over here.
On był zniszczony, ale kiedy, jak, gdzie? No, dziwne. No moi kochani, mi się wydaje, że chyba mi się <laughs> nie uda znowu zdążyć. No co to ma być? O fuck, no ale dobrze. Spróbuję to wykonać. Na pewno tamtego samochodu nie będę mógł zniszczyć, to jest pewne. Bo tutaj każda sekunda może być na wagę tego, czy uda mi się tego questa wykonać, czy też nie. No i właśnie, a propos tych samochodów, które dostarczaliśmy i które potem mogliśmy jakby używać. No kurczę, jeszcze oczywiście jak zwykle musi być duży ruch, jak potrzebuje się spieszyć. No właśnie. W GTA Vice City było tak, że mieliśmy salon samochodowy, no i tam jak te samochody sprowadzaliśmy, to dostawaliśmy jakiś fajny model utworzony z tych samochodów, które sprowadziliśmy. W GTA San Andreas było tak, że jak sprowadzaliśmy samochody tam do doku w San Fierro, to było tak, że mogliśmy potem te samochody kupować, co nie? Więc o fuck, żeby nie zniszczyć. 30 sekund, może uda się zdążyć. No właśnie, i kupowaliśmy te samochody, one się pojawiały chyba w jakimś tam, Boże, jak się nazywa? Nie w hangarze, tylko w kontenerze na statku. Tak to wyglądało. Chyba uda się zdążyć w ogóle, moi kochani. Natomiast w GTA 3 też importowaliśmy... Fuck. Ale zdążę, spoko. Importowaliśmy samochody... Okej, zdążyłem. Importowaliśmy samochody do doków w Portland. I tam chyba możemy jakoś tam te samochody kupować czy coś. Chociaż w sumie wypadałoby to też jeszcze zbadać i zobaczyć, jak to rzeczywiście działa. W ostatnich odcinkach jeździmy naprawdę zajebistymi samochodami, a zobaczcie, jaką lochę tylko udało mi się spotkać przy jakby dojeżdżaniu do mojej kryjówki, bo chciałem zapisać koniecznie grę. Także jechałem i ani jednego fajnego samochodu nie udało mi się spotkać. W ogóle też ciekawe jest to, że ten samochód nazywa się Blista i zobaczcie, że w GTA Vice City, w GTA San Andreas, w GTA Vice City, San Andreas, no w sumie 3. Nie pamiętam też, jak te samochody wyglądały w Liberty City Stories, chociaż w Vice City Stories to chyba Blista wyglądała tak samo jak w Vice City, a w Liberty City Stories jak w GTA 3, także też za chwilkę dokończę, natomiast te samochody totalnie się różnią wyglądem względem innych części w tym samym uniwersum, tak jakby.
An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, good luck.
No, czy to są korzonki, tego nie wiem. Mi się od razu przypomina wątek z Umbertem Robiną z GTA Vice City, ponieważ tamta postać też oczywiście zawsze się czymś usprawiedliwiała, w sensie, że ona by oczywiście to z chęcią wykonała to zadanie, ale oczywiście nie może, bo coś tam, bo musi siedzieć z ojcem w kafejce przykładowo, nie? Także też zawsze były jakieś tam wymówki. I tak samo jest po części z Machowskim, nie? Że niby spoko, niby też mógłby to zrobić, ale nie może, bo oczywiście coś tam. Ogólnie mi się ten quest mega podoba z uwagi nie na sam quest, tylko na to, co będziemy po tym questie mieć. Będziemy mieć fajne spluwy, a to nam się oczywiście jak najbardziej przydadzą, co tu się dużo oszukiwać. No i co więcej, przy okazji wykonywania właśnie tego zadania poznamy kolejną ciekawą postać, która pojawiła się naprawdę w wielu częściach odsłony, a właściwie cyklu GTA, ponieważ będzie to nie kto inny jak...
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
No myślałem, że się przedstawi. Pewnie już po części wiecie, kto to jest, ponieważ ta postać nie ma ręki. No i moi kochani, pewnie pamiętacie, kto właśnie w GTA Vice City stracił rękę, nie? Dokładnie tak, jest to Phil Cassidy. I tej osobie będziemy w tym momencie pomagać. Wypadałoby jakoś tutaj dobrze stanąć i przygotować się na przyjazd Kolumbijczyków. Też wypadałoby, żebyśmy mieli nieco więcej broni. Bo M60 jest potężna i zobaczcie w ogóle, jak dużo można dzięki niej zdziałać, nie? Okej. No i tak naprawdę oni stamtąd idą? Bo jestem dość mocno odsłonięty i tak się zastanawiam, czy to jest dobre i nie powinienem się nieco bardziej schować. Oni gdzieś są tutaj w ogóle. O. <laughs> Co za dziady. Ej, zobaczcie, niby Kałach i M4 to jest ta sama kategoria broni, co nie? No przecież osłaniam chwila.
If I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out.
To już? Wszystko?
I'll handle the cops.
Okej, spoko. W ogóle dużo wątków do dokończenia, bo tak, tutaj Phil powiedział, że stracił rękę w Nikaragui, no a przecież Phil doskonale wiemy, że stracił rękę właśnie w GTA Vice City, także to tutaj w ogóle ściema dość duża. To po pierwsze. Po drugie chciałem jeszcze dokończyć to, że no właśnie Kałach i M4 jest to ta sama kategoria, a zobaczcie w ogóle, jak długo musiałem naparzać w Kolumbijczyków z Kałacha, żeby jakiegoś tam gościa zabić. No a tak naprawdę z M4 wystarczył jeden strzał i gościu nie żył, także też To jest dziwne, dość mocno. Oczywiście potem M4 będziemy sobie dość często podjeżdżać, ja to na pewno zrobię także na początek kolejnego odcinka, bo ta broń nam się będzie dość mocno przydawać. No a tymczasem dzisiejszy materiał będziemy sobie już kończyć, moi kochani. Oczywiście lecę zapisać grę i widzimy się już niebawem na kolejnym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!